Usiadła zięba na dębie. Na pewno dziś się przeziębię. Dostanę chrypki być może, głos jeszcze stracę, broń Boże. A koncert mam zamówiony w najbliższą środę u wrony. Jęknęły smutnie żołędzie. Co będzie, ziębo, co będzie? Leć do dzięcioła, do buka, niech dzięcioł ciebie opuka. Podniosła lament sikora. Podobno zięba jest chora. Z listem poleciał do szpaka. Jest sprawa taka, a taka. Mówiła właśnie sikora, że zięba jest ciężko chora. Poleciał szpak do słowika. Ze słów sikory wynika, że zięba już od miesiąca po prostu jest konająca. Słowik wróblowi polecił, by trumnę dla zięby sklecił. Rzekł wróbel do drozda: droździe, do trumny przynieś mi gwoździe. Stąd dowiedziała się wrona, że zięba na pewno kona. A zięba nic nie wiedziała, na dębie sobie siedziała. Aż jej doniosły żołędzie, że koncert się nie odbędzie, gdyż zięba właśnie umarła na ciężką chorobę gardła.